O, Bartman pisze. Set za 30 sekund się tepnę. <laughs> Dobra, Bartman nam zrobi zagadkę, coś mi się wydaje. Czy nie ma... Czat nie boli mnie dupa. Nie zdąży, nie zdąży, nie zdąży.
Ech, gdzie ty jesteś?
Nie zdąży.
Widzę cię. Ech. Nie, <laughs> przy twoim ciele, no.
<laughs> O! O! Siema.
<laughs> Co się dzieje z tobą? My też tepnij, ja też jestem do tepnięcia. Ja? A biedny ja?
Czekaj, muszę iść za Bartmanem.
Czekaj na mnie.
Zagrajmy w lochy i smoki? Pog?
O, jestem pokrzam.
Czat, pog! Pogczap! Pogczap! A potrzebuję zbroi? Bo założę tak to. A nie wiem, to idę założyć czat. Czat, jak się gra w lochy i smoki?
Chodź do lochów naszych, czyli do naszego więzienia. Może to jest zagadka, tak?
Czekaj.
Zagraj w lochy i smoki.
Dawaj do lochów, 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 dawaj do lochów.
Chodź do... No właśnie, no mówię, no ja już wchodziłem, tylko czekałem.
Dawaj do lochów, idziemy.
To są lochy. O, skrzynka! Nie, to nie to. O, skrzynka! To nie to. O. Gdzie mamy się?
O, czekaj, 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 czekaj. Skrzynka.
O!
Jest, mam, Miki.
Jest!
Mam, dawaj, dawaj, jest.
Dawaj, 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 dawaj. No.
Co?
Co?
Jest napisane Jezu, jak tu wysoko. A jest jakaś inna ten?
Wysoko, wysoko, może na samą górę.
Wieża nasza, tak.
Wiesz,
Idziemy, wieża, wieża, wieża. Czat, pokczap. Jak tu wysoko, tu musi być tu wysoko jest.
ale to może na samą górę.
Wysoko, na górę, no, na górę, na górę. O, spadłem. Perełka.
Dobra, dobra. Czekaj, czekaj, czekaj.
Ostatnia perła. Mówiłem wam, że nie umiem rzucać pereł. Mówiłem wam.
O, ja przerzuciłem chyba, polecę chyba. O Jezu, to dalej spada.
Czekaj, ja idę murami.
Ja jestem na samej górze, jest tu skrzynka, nie otwieram ją, czekam na ciebie.
Idziemy, idziemy. Jest tam skrzynka?
Tak.
Jo, srom, idę, idę. Miki, już idę. Nojrach zrobił górę, do której się nie da wejść, czat. Masakra. Banujemy Nojracha.
Dobra, otwieram, no dawaj, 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 no.
Skrzynia, skrzynia! Otwieram. Czapka spoceńca!
Tak! Czapka spoceńca, no.
I Bartman, czekaj.
I co teraz, co teraz?
Czapka spoceńca.
Zagadka, zagadka.
Poczekaj, Miki, ja włączę tekstupraka. Dobra.
Moim zdaniem nic nie daje, wyglądowo.
Tak! Czapka jest ta, co w zeszłym miałem.
Daje?
I coś daje. Tylko coś... Czekaj, musimy od beaconów odejść. I zaraz przeczytamy książkę, Miki, chodź.
Dobra, dobra.
Wygląd tylko Bartman napisał.
No.
Dobra, wygląd tylko, okej. Ale zabiera mi...
No, dobra, no właśnie.
Ale to czemu mi zabiera efekt tego kopania?
Jakiś bóg, dobra, czytaj, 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 czytaj.
Dobra, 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 czytamy książkę, czytamy książkę. Pieczona wieprzowina, to nie książka, dobra. Książka ma dwukropek i nawias ostry.
Dobra, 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 buźka.
3 godziny się po tym chodzi. Piasek dusz, piasek dusz, piasek dusz. Gdzie mam piasek dusz? Nie, pajęczyna może też. Nie. Tunel Jawora, tunel Jawora, tunel Jawora. O Jezus, padnę!
I jaki IQ 500.
Nie padnę. Dobra, nie padłem.
IQ 500 z tym tunelem Jawora.
Tunel Jawora. Tunel Jawora.
Jezu, to jest mega fajna zagadka z tym Jaworem.
Czyli to musi być, tunel Jawora jest po prostu wykopany tutaj. Patrz, tu będzie tunel Jawora. Tak mi się wydaje, tam, no. Jest, mamy tunel Jawora. No i nie gadaj, że musimy iść tym tunelem.
Dobra. No 3 godziny, no.
Czat, nie, to nie może być tunel Jawora. To nie tu, na pewno. 3 godziny się po tym chodzi.
Ale to byłoby fajne z tym tunelem Jawora.
Co się chodzi w 3 godziny? Jest, mam, Miki, mam.
Gdzie? Gdzie było?
Na murach przy pajęczynie. Na murach przy pajęczynie.
No, to od razu, to była pierwsza myśl.
Dobra, mam. To była pierwsza myśl i nie sprawdziliśmy tych pajęczyn, nie? Dobra, czekam na ciebie, Miki. Dobra, jestem na dziedzińcu. Miki, czytamy, chodź, szybko. Dobra, czytamy.
No.
XD się nazywa. Ale tu potwornie.
No to do ekspiarki.
Ekspiara, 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 musi być ekspiara. Nie ma tu.
No to nie tu.
Ale zobacz w tych, w skrzynkach pod ekspiarkami.
Dobra, I'm here, baby. Talk to me.
Dobra, słuchaj. Dostaliśmy książkę i za jaką czapkę? Bo ty masz ten teksturpaka, masz kwadratowej?
No mam. A widzę.
To
To jest ta czapka z tym kręciołkiem, no.
czapka, ale ona nic nie daje. I mamy trzecią książkę, bo już dwie znaleźliśmy z Mikim. Trzecia książka nazywa się Ale tu potwornie. Musimy znaleźć miejsce na naszym kuboidzie, gdzie jest potwornie.
A nie chodzi przypadkiem o tą grotę gryfa?
Ja idę sprawdzać.
Albo chodzi o spawnery.
Ja spawner sprawdzałem. Czekaj, jeszcze zobaczę ten szkieletowy.
Wszystkie?
Szkieletowego nie sprawdzałem.
Ale tu potwornie. Gdzieś, gdzie jest dużo potworów, to jest nawiązanie do tego.
Jesteś pewien, że w takiej
I co to jest?
Sprawdź jeszcze raz ekspiarkę zombie może.
ekspiarce nie było? Jest tu skrzynka, chodź do
No, ja za momencik będę, dosłownie.
Gdzie?
szkieletów.
Gdzie?
Szkieletów, gdzie się farmi, tu.
Tu?
Tu.
A, czyli jednak.
Co typ zrobił, nie? Mending!
No, znalazłem.
Czekajcie, bo ja się zgubiłem.
Mending, mending.
Zgubiłem się. Pokaż, poka. Gdzie?
No chodź, o tu, tu była
Mamy mending.
O, kurcie.
skrzynka.
Tylko jest żółty, czyli on zniknie.
Poka. Tu, połóż, połóż do skrzynki.
Trzymaj.
Połóż do skrzynki.
Weź napraw patrol, bo ten...
Enchanted Book Mending, ale kozak. Spoko.
Robimy kill off, full kill off netherite'owy z mendingiem?
Na kill off, na kill off, to jest dobre. Na kill off.
No i git.
Pog. Naprawa. Mroźny piechur. Czat dwie najrzadsze książki. S. 100 czaszek prawie.